Hej, witajcie. Pogadajmy o Rzeźnik Sky 2020. To będzie dłuższe wideo, które będzie się składało z dwóch części. Ta część pierwsza to będzie troszkę pogadam o moich odczuciach, podsumowanie, pewne rzeczy. Natomiast potem wrzucę parę klipów, które mam z biegu, które udało się nagrać, mimo że no bardzo chciałem dużo więcej nagrać, ale niestety sam bieg okazał się na tyle ciężki i tak bardzo skupiałem się na tym, co się dzieje dookoła, że po prostu zapominałem o tym, żeby cokolwiek nagrywać i pokazywać. Ale jest też bardzo dużo zdjęć, a nawet film, który sama Fundacja Biegu Rzeźnika udostępniła, jeżeli chodzi o podsumowanie tegorocznego wydarzenia. Oddaje też to, co tam się działo tak naprawdę. Z dobrych wiadomości udało mi się go ukończyć. Z czasem niecałe 11 godzin, co dało mi bodajże 239 miejsce na 300 parędziesiąt osób startujących. W Rzeźnik Sky oczywiście, to była ta edycja 50 kawałek kilometrowa. Mój zegarek finalnie pokazał 52 km i ponad 2600 metrów przewyższenia. Oczywiście dodać trzeba jakieś 300-400 metrów w tym dystansie, który podałem, który musiałem przejść od miejsca, w którym jak gdyby nawrót pętli następował, do samochodu, żeby tam przepakować się i ruszyć z powrotem na trasę. Z wielu powodów był to najtrudniejszy bieg, jaki do tej pory biegłem i zakładam, że minie trochę czasu, albo może inaczej. Będzie pewnie musiało się sporo wydarzyć, żeby podobnie trudny bieg gdzieś pojawił się tak naprawdę. I podstawowym elementem był oczywiście COVID-19, czyli to, co wymusiło jak gdyby na organizatorach robienie biegu, który był ze supportem na bardzo ograniczonym poziomie. Co to oznaczało w przypadku edycji Rzeźnika Sky? Ano to, że na całej trasie nie było żadnego supportu. Nie było nawet wody. Znaczy, no można było ze strumieni ją nabrać, których troszkę po drodze było. Natomiast tak naprawdę byliśmy zdani sami na siebie, jeżeli chodzi o prowiant, o nie wiem, suplementację i tak naprawdę wodę. I to jak gdyby jest jeden z większych minusów, który zapisuję, to znaczy źle się do tego przygotowałem, plus popełniłem duży błąd związany z kolacją dzień przed biegiem, bo ta kolacja mi po prostu zaszkodziła. Już nie będę wchodził w co jadłem. Nie różniło się to wiele od tego, co zazwyczaj jem. To jest najciekawsze, natomiast nie zagrało mi to po prostu mocno. Nie wiem, z jakichś tam względów. I zmusiło mnie to tak naprawdę do bardzo minimalnego śniadania przed samym biegiem, co też było złe, bo powinienem był zjeść normalnie duże śniadanie, szczególnie, że zawsze wstaję dużo wcześniej, tak żeby mieć co najmniej 2 godziny od czasu, kiedy jem, a kiedy startuję, więc ten żołądek ma już czas to przetrawić, wszystko przemielić i nie przeszkadza to tak naprawdę w samym biegu, natomiast ta energia gdzieś zostaje.
Natomiast tu tego brakło i tak naprawdę na pierwszej pętli zjadłem chyba 3 czy 4 żele i potem podczas przepaku po 25 km, kiedy wróciłem do Cisnej, zjadłem jeszcze trochę kabanosów, odrobinę pomidorków, troszkę, jeszcze jeden żel wcisnąłem i drugą pętlę bez żadnego jedzenia przeszedłem. Drugim elementem, który był bardzo nie zagrał dla mnie, to nawadnianie się. A no wychodzi na to, że na takie dystanse muszę mieć po prostu więcej ze sobą i 2 litry w domyśle to wcale nie jest za dużo. Na pierwszej pętli miałem 1,5 litra płynu, było to za mało, zdecydowanie za mało. Na drugą pętlę zabrałem 2 litry płynu i to jeszcze wypiwszy coś w międzyczasie na parkingu i też było to za mało. Oczywiście miało to związek z tym, że temperatura sięgnęła 33 stopni, kiedy zaczynałem w okolicach 20 i tam był taki moment, kiedy 12 km szło się, podbiegało się tak naprawdę i to było praktycznie cały czas w słońcu. I to dało mocno w kość na tej drugiej pętli. I tak naprawdę no to jak gdyby jest największa nauka, największy, nie wiem, problem, który wystąpił u mnie na tym biegu. Co do samej trasy, super, nie mam jak gdyby większych zastrzeżeń, ale też jakoś nie jestem w nią zachwycony, ale to tylko i wyłącznie ze względu na to, że było okropne, przeokropne błoto po prostu, które spowodowało, że poruszanie się i jak gdyby próba szybszego przemieszczania się no była bardzo utrudniona. Żeby oddać wam to jak gdyby na zdjęciach było widać, jeżeli ktoś mnie śledzi, ale po prostu miejscami błoto było powyżej kostek i też 3 razy bodajże trzeba było przekraczać takie strumienie, które po prostu zalewały nas powyżej kostki, a wręcz były pod kolana, więc to też nie pomagało tak naprawdę. Jeżeli chodzi o ścianę, o największy problem, jaki miałem, to mnie naszedł w okolicach 20 km, kiedy wchodziłem na trzecią górę z 4, które były na tym dystansie. I wtedy naprawdę mocno osłabłem. Patrząc na zegarek, jeżeli dobrze kojarzę, spadła moja prędkość wtedy do 22 minut na kilometr i po prostu wdrapałem się ledwo na ten szczyt i tam sobie odpocząłem parę minut, wszystko wróciło do normy i jak gdyby zagrało to już potem bez problemów. Bardzo dobrze też muszę powiedzieć, oceniam swoje przygotowanie fizyczne, bo pomimo tego, że cały bieg był dosyć powolny, bo był poniżej 5 km na godzinę średnia z całego biegu, to moje mięśnie dużo lepiej się zachowały niż rok temu. Świetnie zagrały buty, biegałem w saukonach i kije oczywiście ratowały życie i podziwiam tu w tym miejscu te wszystkie osoby, które przebiegły te dystanse, wszelkie jakie tam były, bez kijków po prostu. Było to cholernie trudne i tak naprawdę no nie wyobrażam sobie robienia tego dystansu bez kijów tak naprawdę, teraz z tej perspektywy czasu.
Co jeszcze tak naprawdę wypadałoby mi powiedzieć? Był to mój czwarty ultramaraton w górach, więc jakieś doświadczenie zapasem miałem, wiedziałem, czego się spodziewać. Trasa oczywiście była najtrudniejsza ze wszystkich, ze względu na tą ilość błota, która się na niej znajdowała. No ale udało się ukończyć i jestem tak naprawdę początkowo takie mieszane uczucia z przewagą takiego niezadowolenia, że jednak ten czas był bardzo, bardzo długi. I on się też na pewno trochę wziął, bo tak cały czas mówię o tym błocie, ale też trochę źle, albo może inaczej, trasa była skonstruowana w ten sposób, że po prostu rzeczywiście nie miałem tak na tyle sił dużo w drugiej połowie, czyli na tej drugiej pętli 25-kilometrowej, ponieważ na tej pierwszej pętli były trzy góry do zdobycia i one dały dużo w kość, bo cały dystans miał ponad, tak jak powiedziałem, zmierzyłem na zegarku ponad 2600 metrów w górę, natomiast po pierwszej pętli bodajże 1600-1800 już było zaliczone. Więc w zasadzie, wiecie, 70 parę procent całych przewyższeń było skomasowane w pierwszych odcinkach i tam, gdzie teoretycznie byłem najbardziej wypoczęty. I na pewno gdyby było to zrobione tak, że dwie góry były na pierwszej pętli, a dwie góry na drugiej pętli, byłby to trochę łatwiejsze. Ale to też nie o to chodzi i nie skarżę się, po prostu taka była trasa, tak ona została skonstruowana. Początkowo warunki pogodowe były dosyć takie ciężkie, chłodnawo. Na szczytach mocny wiatr i tak naprawdę byliśmy w chmurach. Potem zrobiło się bardzo ciepło, aż wręcz gorąco i przypaliłem się wręcz na rękach i jak gdyby nie do końca było łatwiej przez to. Więc jeszcze może, żeby tak podsumować, nauka, jaką sobie wyniosłem z tego, no to jest taka, że kierunki moich treningów całkiem przyzwoicie i te mięśnie, które wzmacniałem i przepracowałem cały rok od ostatniego biegu w zeszłym roku w grudniu do marca, kwietnia, kiedy tę pierwszą turę treningów, najcięższą, taką jak gdyby mięśniowo-siłowniową zakończyłem, dały naprawdę ogromny efekt. Dieta to jest coś, nad czym muszę popracować. Z takich ciekawostek, dzisiaj jest środa i nadal jestem 1,5 kilograma pod kreską, jeżeli chodzi o wagę sprzed biegu, a w niedzielę, gdzie w sobotę, przepraszam, w niedzielę, w sobotę, kiedy ważyłem się dzień po biegu, jakieś 18 do 20 godzin po biegu, 2,5 kilo mniej ważyłem, gdzie już byłem mocno nawadniany i gdzie już jak gdyby jadłem, prawda? Więc to jak gdyby z takich ciekawostek, co się wydarzyło. Zegarek pokazał ponad 6000 kalorii i nie dziwię się, że ta waga trochę zjechała, jeżeli ja przyswoiłem paręset zaledwie, bo mój żołądek niestety nie pracował tak, jak powinien. W przyszłym roku, jeżeli będzie mi dane, no to chciałbym spróbować ten dystans przebiec ultra 107 km, który mam nadzieję będzie już w normalnym sposobie zorganizowany i który pozwoli jak gdyby no, zasmakować tego prawdziwego rzeźnika, a nie tylko przedsmaku, jakim jest rzeźnik Sky.
Więc bez wątpienia bardzo fajny bieg i osobiście jestem mega, mega chyba szczęśliwy już w tym momencie z tego, jak poszło. No i też żyję już tym, że za niecałe 10 dni góry stołowe przede mną, więc regeneracja w pełni, mi zrobiłem już fizjoterapię, zaczynam się rozciągać. Jutro może... Znaczy mam jeszcze jeden problem, bo najpewniej zejdzie mi paznokieć z dużego palca u stopy i przez to nie chcę ryzykować biegania jeszcze, żeby nie załatwić sobie tego palca, bo tak naprawdę nic się nie stanie, jeżeli do samych gór stołowych po prostu nie będę biegał albo zrobię sobie na przykład w połowie przyszłego tygodnia jakąś krótką przebieżkę. No i tyle, słuchajcie, tak to wszystko się poskładało. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to oczywiście zachęcam do komentarzy i będzie mi przemiło, jeżeli dacie znać, że fajnie opowiedziałem i do czegokolwiek Wam się to przydało, jeżeli chodzi o bieganie. Czy polecam start w rzeźniku? Myślę, że nie jest to typowy ultra na początek, ten Sky, bo jednak jest wymagający i szczególnie jeżeli pogoda byłaby podobna tak jak w tym roku, to będzie to bardzo ciężkie wyzwanie ze względu na to, że czasowo ono się bardzo wydłuży i jeżeli o ile dystans jesteśmy być może w stanie zrobić dużo szybciej, to trzeba wziąć pod uwagę, że jeżeli będziemy wolniej, czy jesteśmy w stanie, tak jak ja, 11 godzin jednak biec, bo był to dla mnie najdłuższy bieg do tej pory, bo wcześniej w zeszłym roku 9,40 to góry stołowe kończyłem. Więc to jest prawie półtorej godziny dłużej, jak na to nie patrzeć. Chyba tyle ode mnie, żebym już za długo nie ględził. Zapraszam na kilka dosłownie ujęć, takich krótkich filmików, które nagrałem, które pokazują jak zwykle moje przemyślenia, samą trasę. One troszkę się trzęsą, ta jakość momentami ucieka. Wybaczcie, nie dysponuję jak gdyby lepszym sprzętem, ale mam nadzieję, że chociaż w tej formie oddają trochę to, jak było i po prostu jak się odnalazłem w tym wszystkim. Podziękowania dla całej mojej rodziny za wsparcie, no i co? Błotnik 2020 Sky <laughs> przechodzi do historii, medal wisi na wieszaczku, a przede mną kolejne wyzwania i ciśniemy dalej. Zapraszam Was na relację w takim razie i do następnego razu. Hej! Hej, witajcie! <laughs> Zupełnie przeoczyłem start wyścigu i nie nagrałem, ale ma to związek tylko i wyłącznie z tym, że <laughs> warunki są przeurocze. Jestem z 1,5 kilometra już na trasie i tak naprawdę dopiero się rozgrzewam, mimo że oddech już oczywiście świadczy o czymś innym. To będzie rzeźnik błotny. Zdecydowanie. Nie ma co do tego najmniejszej wątpliwości. No i to może trochę ograniczyć mi możliwości wrzucania, a może inaczej nagrywania materiałów, bo Technicznie trzeba będzie sobie radzić. Póki co tyle. Jeszcze jakieś 50 km do mety. <laughs> Chce się żyć od razu. Las jest niesamowity. Cały czas kapie woda, mimo że już nie pada. I niebo takie dosyć fajne. A już po pierwszej górce niecałe 4 km. Ale tak chciałem wam pokazać po prostu, jak wygląda trasa. <laughs> O, dobrze, że mam te buty z Goreteksem, bo już bym pływał dawno, a tak tylko gdzieś tam w okolicach kostek jakieś przelewy się zdarzają. Zresztą zobaczcie sami, jak wyglądają nóżki. A tu przecież jeszcze 90 parę procent dystansu. Trochę żołądek dzisiaj nie w formie, ale to jest wynik wczorajszego błędu na kolację. Będę o tym mówił w podsumowaniu. No ale trzeba to przemęczyć i przezwyciężyć. No i wtedy będzie lepiej. <laughs> Póki co przemy do przodu, jest fajnie chłodno. Co prawda na podbiegach bardzo paruwa i pot zalewa twarz. Natomiast teraz na tym pierwszym dłuższym zbiegu całkiem, całkiem sympatycznie. <laughs> Do następnego. <laughs> Hej, witajcie. Po raz pierwszy buzia. <laughs> Długie podejście teraz, tak, około 4 km, ale nie ma tragedii. Nawet słońce lekko przygrzewa, co powoduje, że momentalnie robi się parno. Jedyny minus to taki, że <laughs> na dole tutaj w środku tych pierwszych 10 km był taki strumyczek. <laughs> Ale na skutek intensywnych opadów, zobaczcie, jak ślicznie. Zresztą chyba mogę to teraz tak. O, dobra. Jest pięknie po prostu. W każdym razie ten strumyczek zmienił się w rwący potok i prawie że do kolan umoczyłem się cały, łącznie z wodą wlaną do butów. Zresztą widać jeszcze troszkę niebieskiego. Nie zdążyły obleć błotkiem. Niedługo musi wjechać pierwszy żelik. Znaczy drugi tak naprawdę, bo pierwszy to przed biegiem jeszcze wrzucałem. No i maszerujemy, słuchajcie. Maszerujemy. O rany Julek. 10 km przekroczone. I tak to wygląda. Jestem teraz na szczycie. Tam 1100 metrów. To wrzucę, może uda mi się nazwę tego szczytu, gdzie jestem. I Nic nie widać. No ale nic, jak patrzę na... <laughs> Nie nacisnąłem nagrywania. No nic, widać i szumi strasznie, więc krótkie wejście tylko ze szczytu Rosocha. 1065 bodajże metrów. Jestem tutaj, gdzie palec trzymam, na końcówce tego drugiego szczytu. Jak widać, widoki na Bieszczady <laughs> ekstra. Teraz zaczyna się zbieg, więc będę się starał nadgonić troszkę czas. Więc tak naprawdę uciekam. Chłodno. No ale jedziemy do przodu. Dwie góry z czterech za mną. 10,5 km in 2 godziny 10 minut. Ciśniemy, słuchajcie. <laughs> Jest zaciesz. Narazka. W sumie trochę nie nagrywałem. Nawet nie pamiętam, kiedy było ostatnie nagranie. Chyba tam na szczycie, gdzie taka mgła. <laughs> A teraz już prawie 6 godzin. 5:46 dokładnie. Bardzo ciężko było w pewnym momencie. I musiałem się, no wyłączyłem się, zamknąłem się i no i jakoś przetrwałem, chociaż było bardzo, bardzo, bardzo źle chyba. Najmocniejszy taki kryzys, który do tej pory miałem we wszystkich moich biegach. Co prawda nie było ich dużo, więc niemniej jednak było mega ciężko. Nie starczyło mi też wody na całą pętlę, dlatego teraz dobrałem dodatkową jeszcze 1,5 litra i niosę w sumie prawie 2 litry. Mam nadzieję, że to starczy. Chociaż też z drugiej strony zrobiło się bardzo gorąco. No zobaczymy, będziemy walczyć. Póki co trasa wygląda tak. Miła odmiana po tym całym błocie. No zobaczymy, ile to potrwa. De facto no 3 góry mam za sobą. 1600 prawie przewyższenia już. Sekundę, przełożę sobie drugiej ręki, przepraszam was. Przełączyłem chyba znowu. Ech. Więc zostało jeszcze jakieś 800-900 metrów w górę. Jedna góra tak naprawdę. Ale też cały ten fragment jest takim jednym wielkim podejściem. Ciężko powiedzieć podbieg, za długie to, żeby biec. Także walczę. Moje marzenie o 8 godzinach zostały pogrzebane. Jak się w 9 zmieszczę, to będzie nieźle. No ale ważne, żeby przejść do przodu. Tyle, słuchajcie. Będę się odzywał. O rany. Strasznie słabo nagrywanie mi idzie podczas tego biegu. To już chyba zostanie do końca. Na razie około 43 km, co oznacza, że jakieś 8 zostało do mety. Lekko optymistycznie już podchodzę, że się uda, ale w okolicach 10 godzin z hakiem finalnie mi to zajmie. Jeszcze mała aktualizacja dotycząca błotka.
Tu jest jeszcze słabo, tylko tyle wam powiem. Bo to, co się dzieje głębiej w lesie. Zresztą jak widać, można się zapaść powyżej kostki spokojnie. Mało mam picia cały czas. Zostało mi pół litra, które za moment cały wypiję, wrzucę i będę się już starał dociągnąć do mety. Czekam teraz tylko, aż się zbiegnie czerwona z żółtą pętla, bo to znaczy, że to już będzie tam mocno w dół i wtedy po prostu wypiję do i sprawdzę, jak te moje mięśnie się trzymają. Bolą nogi oczywiście, nie będę oszukiwał, że nie bolą, ale jest zadziwiająco lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. I tym optymistycznym akcentem żegnam Was. Spróbuję jeszcze nagrać metę. <laughs>